BitMine gromadzi gigantyczne ilości Ethereum. SUI pod lupą SEC. Czy nadchodzi pierwszy ETF? Avalanche w natarciu. Złoty Krzyż zapowiada hossę. Wielkie wizje Hoskinsona kontra stagnacja Cardano. Meme coiny po tragedii. Rynek szaleje na tokenach Charliego Kirka. Bitcoin rośnie, ale rynki tradycyjne trzymają go w szachu. iPhone 17 z nową tarczą dla użytkowników krypto. XRP na progu wybicia. Czy przekroczy barierę 3 dolarów? Tom Lee. Bitcoin i Ethereum to sojusznicy, a nie rywale. Winklevossowie kontra Waszyngton. Gemini szykuje IPO dla zwykłych inwestorów. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości Polska. Miejscu, gdzie codziennie znajdziecie najświeższe i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba i dać łapkę w górę, to pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści. Zachęcamy również do dyskusji w komentarzach na tematy, które za chwilę Wam przedstawimy. A jeśli ciekawi Was świat sztucznej inteligencji, sprawdźcie nasz nowy kanał w AI Domości. Link znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy do oglądania. BitMine gromadzi gigantyczne ilości Ethereum. W środę późnym wieczorem firma BitMine Immersion Technologies dokonała potężnego zakupu, który zelektryzował rynek krypto. Do swojego firmowego skarbca dodała ponad 46 tysięcy monet Ethereum, wartych około 200 milionów dolarów. Transakcję przeprowadzono przez portfel BitGo, a środki trafiły na trzy różne adresy. Według analityków z On-Chain Lens tylko jeden z tych adresów został jednoznacznie powiązany z BitMine, a dwa pozostałe wciąż pozostają zagadką. Sama firma nie wydała jeszcze oficjalnego oświadczenia w tej sprawie, ale fakty mówią same za siebie. To największy instytucjonalny gracz na rynku Ethereum. Dzięki temu zakupowi łączny portfel BitMine w Ethereum przekroczył już ponad 2 miliony monet, których wartość liczona jest w miliardach dolarów. Ambicją firmy jest osiągnięcie około 5% całej podaży Ethereum. I jak widać, konsekwentnie realizują ten plan. To nie koniec ich ruchów. W tym samym tygodniu BitMine zainwestowało 20 milionów dolarów w spółkę Eightco Holdings, która buduje swój skarbiec w tokenach WorldCoin. Akcje BitMine notowane na nowojorskiej giełdzie zamknęły środową sesję ze wzrostem o ponad 2%, a w ciągu ostatniego półrocza ich wartość wzrosła ponad siedmiokrotnie. Eksperci podkreślają, że tak agresywne zakupy Ethereum i inwestycje w nowe projekty to przemyślana strategia BitMine, mająca umocnić ich pozycję lidera na niestabilnym rynku kryptowalut. Jedno jest pewne, każdy ruch tej firmy przyciąga dziś uwagę całego świata finansów cyfrowych.
SUI pod lupą SEC. Czy nadchodzi pierwszy ETF? 9 września firma Mysten Labs, twórca blockchaina SUI, spotkała się z amerykańską Komisją Papierów Wartościowych i Giełd, a dokładniej z jej specjalnym zespołem zajmującym się kryptowalutami. Tematem rozmów była regulacyjna przyszłość tokena SUI, szczególnie w kontekście decyzji dotyczącej pierwszego funduszu ETF opartego na tym aktywie. Mysten Labs, wspierane przez prawników z renomowanej kancelarii Sidley Austin LLP, argumentowało, że SUI to przede wszystkim token użytkowy, niezbędny do działania zdecentralizowanych aplikacji, finansów i gier. Z kolei amerykański regulator bada sprawę w oparciu o tzw. test Howey'a, który ma ustalić, czy token powinien być uznany za papier wartościowy. Stawką jest nie tylko los ETF-u, ale też sam wizerunek i przyszłość całego projektu. Na rynku token SUI wyceniany jest obecnie na nieco ponad 3 dolary, a analitycy przewidują możliwość wzrostu nawet do 4,5. Jednak ostateczne decyzje komisji mogą diametralnie zmienić nastroje inwestorów i wywołać dużą zmienność kursu. Eksperci podkreślają, że podobne sprawy w przeszłości potrafiły zatrząść rynkiem krypto i wyznaczyć nowe standardy regulacyjne. Nic dziwnego więc, że oczy całej branży zwrócone są dziś na Mysten Labs i to, czy uda im się obronić tezę o użytkowym charakterze SUI. Avalanche w natarciu. Złoty krzyż zapowiada hossę. Avalanche, czyli token AVAX, znów przyciąga uwagę inwestorów. W ciągu jednej doby jego cena wzrosła o blisko 10%, co wyraźnie pokazuje przewagę kupujących i rosnący optymizm na rynku. Aktualnie kurs utrzymuje się powyżej 28 dolarów, przebijając ważne poziomy oporu i kończąc okres dłuższej konsolidacji. Najbardziej elektryzującym sygnałem na wykresie jest pojawienie się tzw. złotego krzyża. Momentu, w którym średnia 50-dniowa przebija od dołu średnią 200-dniową. To jeden z najbardziej cenionych przez analityków technicznych sygnałów wzrostowych, często poprzedzający długoterminowe rajdy cenowe. Warto dodać, że jeszcze w lipcu AVAX oscylował w okolicach 16 do 18 dolarów, a inwestorzy obawiali się dalszych spadków. Od tamtego czasu projekt zaskakuje siłą odbicia, kurs stopniowo rósł, tworząc coraz wyższe dołki i wychodząc ponad kluczowe średnie kroczące. Obecnie wskaźniki techniczne malują coraz bardziej optymistyczny obraz. MACD przeszedł w dodatnie terytorium, a linia RSI pozostaje na zdrowym poziomie około 65 punktów, co sugeruje, że rynek nie jest jeszcze przegrzany. Również nastroje inwestorów wyraźnie się poprawiły, przechodząc z letniej paniki w wyraźny entuzjazm. Jeśli Avalanche utrzyma tempo wzrostu powyżej 28 dolarów, kolejnym celem dla byków może być psychologiczna bariera 30 dolarów. Połączenie złotego krzyża, poprawy sentymentu i technicznych sygnałów daje mocny argument, że AVAX właśnie rozpoczął nową, byczą fazę.
Wielkie wizje Hoskinsona kontra stagnacja Cardano. Charles Hoskinson, twórca Cardano, znany jest z odważnych i często kontrowersyjnych pomysłów. Jego ambicje wykraczają daleko poza świat blockchaina. Od reformy edukacji w Etiopii, przez klinikę zdrowia w Wyoming, aż po wspieranie projektów deekstynkcji, takich jak przywracanie do życia mamutów czy dodo. Na konferencji Rare Evo w Las Vegas we wrześniu 2025 roku Hoskinson ogłosił kolejną spektakularną inicjatywę – klinikę zdrowia o wartości 200 milionów dolarów w Gillette w stanie Wyoming. Placówka ma działać w modelu pacjent na pierwszym miejscu, a osoby niezdolne do opłacenia usług nie są obciążane rachunkami. Hoskinson zapowiedział także wykorzystanie sztucznej inteligencji i kryptografii w przyszłości. Jednak krytycy zwracają uwagę, że brakuje przejrzystych danych o faktycznych efektach tych projektów, a blockchain często odgrywa w nich jedynie marginalną rolę. Wątpliwości przenoszą się również na samo Cardano. Choć sieć wystartowała w 2017 roku, dopiero 4 lata później wprowadziła długo wyczekiwane smart kontrakty. Szybko wyszły na jaw problemy z równoczesnym przetwarzaniem transakcji, co utrudniało budowę złożonych aplikacji. Efekt? Ethereum i Solana przejęły deweloperów, użytkowników oraz płynność, zostawiając Cardano w tyle. W zdecentralizowanych finansach Cardano trzyma dziś zaledwie kilkaset milionów dolarów wartości, podczas gdy Solana liczy już w dziesiątkach miliardów, a Ethereum w dziesiątkach miliardów więcej. Ethereum przetwarza codziennie ponad milion transakcji smart kontraktów, a Cardano zaledwie kilkadziesiąt tysięcy. Na to nakładają się problemy z zarządzaniem. Trójfilarowa struktura Input-Output, Cardano Foundation i Emurgo zamiast być siłą, staje się źródłem konfliktów i sporów o niezależność. Udział społeczności w głosowaniach pozostaje niski, co rodzi pytania o realną decentralizację. Tymczasem sam Hoskinson coraz częściej skupia się na pobocznych inicjatywach. Od projektów medycznych po współpracę z firmą Colossal Biosciences, która chce wskrzesić wymarłe gatunki. Choć takie przedsięwzięcia brzmią spektakularnie, wielu uważa je za odciąganie uwagi od najważniejszego problemu. Cardano wciąż nie nadąża za rywalami. I właśnie tu tkwi sedno krytyki, czy Hoskinson rzeczywiście zamierza doprowadzić Cardano do globalnej adopcji, czy może jego wizja przesunęła się daleko poza blockchain, który sam stworzył? Meme coiny po tragedii, rynek szaleje na tokenach Charliego Kirka. Śmierć amerykańskiego aktywisty Charliego Kirka wywołała nie tylko falę emocji, lecz także prawdziwe szaleństwo na rynku kryptowalut. W ciągu kilku godzin po tragicznym wydarzeniu pojawiły się dziesiątki nowych meme coinów sygnowanych jego imieniem. Najsłynniejszy z nich, token RIP Charlie Kirk, zanotował niewiarygodny wzrost o ponad 50 tysięcy procent, osiągając kapitalizację rzędu kilku milionów dolarów, by chwilę później gwałtownie runąć. Nie był to jednak jedyny przypadek.
Kolejny token, Justice for Charlie, w krótkim czasie urósł o ponad 30 tysięcy procent, również przekraczając wartość wielu milionów. Lawina spekulacyjnego handlu przyciągnęła rzeszę inwestorów liczących na szybki zysk, ale rynek szybko przypomniał, że takie projekty żyją krótko. Gwałtowne wzrosty prawie zawsze kończą się równie gwałtownym spadkiem. Eksperci podkreślają, że polityczne meme coiny to nie nowość. Podobne projekty często wybuchają przy okazji głośnych wydarzeń, jednak zazwyczaj nie mają żadnej realnej użyteczności ani długofalowego planu. Ich jedynym paliwem pozostaje medialny szum i fala spekulacji. Przypadek tokenów związanych z Charliem Kirkiem pokazuje, jak nieuregulowany pozostaje rynek krypto. Wystarczy jedno dramatyczne wydarzenie, by w ciągu godzin pojawiły się setki nowych monet bez zespołu, bez fundamentów i bez przejrzystości. Dla inwestorów to mocne ostrzeżenie. Szybki hype może kusić wizją ogromnych zysków, ale najczęściej kończy się stratą. Meme coiny, zwłaszcza te związane z polityką, pozostają jednymi z najbardziej ryzykownych aktywów w świecie cyfrowych finansów. Bitcoin rośnie, ale rynki tradycyjne trzymają go w szachu. Bitcoin nabiera pozytywnego rozpędu. Na wykresie uformowała się klasyczna formacja odwróconej głowy z ramionami, którą analitycy często uznają za sygnał nadchodzącej hossy. Jednak optymizm ten studzą wydarzenia na szerszym rynku finansowym, szczególnie w indeksie S&P 500, który może zadecydować o krótkoterminowej przyszłości kryptowalut. Na giełdzie amerykański indeks tworzy tak zwaną klinową formację wzrostową, zwykle zwiastującą możliwość korekty. Choć kontrakty terminowe S&P Mini sięgnęły ostatnio historycznych poziomów, tempo wzrostu wyraźnie słabnie. Jeśli prognozy analityków się sprawdzą, możliwe odwrócenie trendu może uderzyć również w rynek cyfrowych aktywów. Niepewność potęgują obawy o inflację. Najnowsze prognozy wskaźnika CPI mogą okazać się wyższe od oczekiwań, co dodatkowo zwiększyłoby presję sprzedażową na akcje i kryptowaluty. Ryzyko stagflacji, czyli połączenia inflacji z brakiem wzrostu gospodarczego, jeszcze bardziej niepokoi inwestorów. Mimo byczych sygnałów na wykresie Bitcoina, rynek opcji pokazuje ostrożność. Zarówno w przypadku BTC, jak i Etheru dominuje strategia zabezpieczania się przed spadkami. Eksperci zwracają uwagę, że instytucje finansowe coraz chętniej stawiają na długoterminowe hedgingi. W tle inne kryptowaluty, takie jak XRP czy Dogecoin, także przeżywają swoje wahania. XRP przygotowuje się raczej do konsolidacji, a Dogecoin, choć rośnie, może być szczególnie podatny na nagłe zwroty sytuacji. Podsumowując, Bitcoin korzysta z technicznego sygnału wzrostowego, ale cały rynek kryptowalut pozostaje pod presją makroekonomii. Wystarczy zmiana w inflacji czy spadek na S&P 500, by optymizm szybko zamienił się w ostrożność. W tej grze nerwów liczy się czujność i gotowość do błyskawicznej reakcji.
iPhone 17 z nową tarczą dla użytkowników krypto. Apple w swoim najnowszym iPhone'ie 17 wprowadza zupełnie nową warstwę ochrony, która szczególnie ucieszy posiadaczy portfeli kryptowalutowych. Chodzi o zabezpieczenia sprzętowe chroniące pamięć telefonu przed popularnymi atakami hakerów, które często służą do przejmowania operacji podpisywania transakcji. Sercem tego rozwiązania jest funkcja Memory Integrity Enforcement, w skrócie MIE, działająca w oparciu o technologię rozszerzonego tagowania pamięci. To mechanizm, który automatycznie wykrywa i blokuje groźne błędy, takie jak próby odwołania się do obszaru pamięci spoza dozwolonego zakresu, czy używanie danych, które powinny zostać już usunięte. Specjaliści z firmy Hacken podkreślają, że to ogromny krok naprzód. Według nich nowe zabezpieczenia realnie zmniejszają ryzyko przejęcia aplikacji portfeli czy procesów zatwierdzania kluczy. Dodają też, że MIE utrudnia tworzenie zaawansowanego, szkodliwego oprogramowania i sprawia, że ataki na użytkowników stają się droższe i bardziej skomplikowane. Nie oznacza to jednak, że iPhone stał się w pełni odporny na cyberataki. Nowa technologia nie uchroni przed phishingiem, złośliwymi aplikacjami czy manipulacją społeczną. Eksperci podkreślają, że najlepszym zabezpieczeniem wciąż pozostaje ostrożność użytkownika i korzystanie z dedykowanych portfeli sprzętowych. Warto przypomnieć, że w ostatnich latach użytkownicy Apple kilkukrotnie byli na celowniku hakerów. Pojawiały się m.in. luki zero click, które pozwalały przejąć urządzenie bez żadnej interakcji ze strony właściciela. Zdarzały się także przypadki aplikacji w oficjalnych sklepach, które potajemnie skanowały zdjęcia w poszukiwaniu fraz odzyskiwania portfeli. iPhone 17 z funkcją MIE to więc istotny krok naprzód w walce z cyberzagrożeniami, ale w świecie krypto jedno pozostaje niezmienne. Czujność i zdrowy rozsądek inwestorów to wciąż pierwsza linia obrony. XRP na progu wybicia, czy przekroczy barierę 3 dolarów? XRP znalazł się w punkcie krytycznym, który może przesądzić o jego dalszej przyszłości. Na wykresie uformowała się formacja klina zniżkującego, czyli układ, który zazwyczaj zwiastuje odwrócenie trendu i rozpoczęcie wzrostów. Najważniejszy poziom, na który zwracają uwagę analitycy, to okolice 3 dolarów i 13 centów. Właśnie tam znajduje się kluczowy opór, którego XRP do tej pory nie był w stanie pokonać. Jeśli tym razem się uda, może to uruchomić silną falę kupna i otworzyć drogę do dalszych zwyżek. Sam klin zniżkujący polega na tym, że cena zacieśnia się pomiędzy coraz niższymi szczytami i dołkami, co pokazuje słabnięcie trendu spadkowego. Zazwyczaj taki układ kończy się dynamicznym wybiciem w górę, szczególnie gdy towarzyszy mu rosnący wolumen handlu. W przypadku XRP kolejnymi przystankami po ewentualnym przełamaniu oporu mogą być okolice 3 dolarów 40 centów, a następnie 3 dolary 60. Przebicie tych poziomów otworzyłoby drogę do jeszcze wyższych celów, ale analitycy podkreślają, że kluczowe będzie nie tylko samo wybicie, lecz także siła wolumenu, która potwierdzi prawdziwość ruchu. Podsumowując, XRP stoi dziś na granicy bardzo ważnego momentu.
Jeśli uda się pokonać opór przy 3 dolarach i 13 centach, możemy być świadkami rozpoczęcia nowej, byczej fali na tym altcoinie. Tom Lee: Bitcoin i Ethereum to sojusznicy, a nie rywale. Tom Lee, współzałożyciel Fundstrat i obecny przewodniczący BitMine Technologies, w ostatnim wpisie w mediach społecznościowych podkreślił, że Bitcoin i Ethereum nie rywalizują ze sobą, lecz wzajemnie się uzupełniają. Jego słowa padły po publikacji zdjęcia z Michaelem Saylorem i wywołały falę komentarzy wśród inwestorów. BitMine, w którym Lee pełni kluczową rolę, w krótkim czasie stało się jednym z największych instytucjonalnych graczy skupionych na Ethereum. Firma niedawno powiększyła swój skarbiec o kolejne 200 milionów dolarów, osiągając aktywa warte ponad 9 miliardów dolarów. Celem BitMine jest przejęcie nawet 5% całej podaży Ethereum, ambitny plan, który jasno pokazuje, że firma widzi w tym blockchainie przyszłość finansów cyfrowych. Konkurencja nie śpi. Na rynku działają również giganci tacy jak SharpLink Joe Lubina czy strategie Michaela Saylora, którzy także posiadają miliardowe rezerwy Ethereum. To tworzy dynamiczne środowisko, w którym instytucje coraz odważniej budują swoje pozycje w największych kryptowalutach. Sama cena ETH również pokazuje siłę rynku. W ostatnich dniach token zanotował wzrosty i oscyluje w okolicach 4,5 tysiąca dolarów, przy kapitalizacji przekraczającej pół biliona. Tom Lee podsumował to krótko. Bitcoin i Ethereum to nie wrogowie, a dwa filary ekosystemu krypto. Jego podejście promuje integrację zamiast rywalizacji i może otworzyć drogę do nowych strategii współpracy w świecie aktywów cyfrowych. Winklevossowie kontra Waszyngton. Gemini szykuje IPO dla zwykłych inwestorów. Bracia Winklevoss ponownie znaleźli się w centrum uwagi. Z jednej strony mierzą się z napięciami wokół nominacji Briana Quintenza na stanowisko szefa amerykańskiej Komisji do Spraw Handlu Towarowymi Kontraktami Terminowymi, z drugiej przygotowują giełdę Gemini do wejścia na rynek publiczny. Firma ogłosiła, że aż 30% akcji w ofercie publicznej trafi do inwestorów detalicznych, czyli zwykłych użytkowników korzystających z platform takich jak Robinhood czy Webull. Kulisy sporu są gorące. Quintenz ujawnił prywatne wiadomości z Tylerem Winklevossem, w których ten krytykował działania CFTC wobec Gemini i apelował o zmianę podejścia regulatora. Quintenz odpowiedział, że dopiero pełnoprawny przewodniczący może wypowiadać się w takich sprawach, a jego odmowa publicznego potępienia działań CFTC miała doprowadzić do wstrzymania procesu jego nominacji w Białym Domu. Winklevoss z kolei zarzucał mu wcześniejsze popieranie rozszerzenia budżetu agencji oraz ostrzejszych zasad odpowiedzialności dla deweloperów krypto.
Równolegle Gemini stara się zdobyć serca i portfele drobnych inwestorów. Zwiększenie puli akcji dla detalistów z pierwotnych 10 do 30% to wyraźny sygnał, że firma chce budować swoją pozycję na rynku poprzez oddolne wsparcie. Aby jednak ograniczyć spekulacje, wprowadzono zakaz szybkiej odsprzedaży akcji w pierwszym miesiącu po debiucie. Choć Gemini nie dorównuje największym graczom pod względem przychodów czy udziałów w rynku, to mocno akcentuje swój wizerunek crypto native i bliskość z administracją Donalda Trumpa. To połączenie może przyciągnąć zarówno inwestorów indywidualnych, jak i szerszą uwagę mediów. Cała sytuacja dobrze pokazuje, jak kształtuje się przyszłość branży. Z jednej strony Waszyngton i jego regulatorzy próbują zacieśniać kontrolę, z drugiej liderzy rynku, tacy jak Winklevossowie, szukają legitymizacji i poparcia zwykłych inwestorów. To starcie o wpływy i zaufanie, którego wynik może zaważyć na tym, jak krypto zostanie ukształtowane w amerykańskiej polityce i finansach publicznych. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia 19 października 2005 roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z 2005 roku, nr 206, pozycja 1715. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.